Siema, siema, witam serdecznie w kolejnym odcinku. Jesteśmy dzisiaj w Dziwnówku znowu na jednodniowy wypad. Mamy awarię w postaci bolących brzuchów.
Misiek, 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 misiek.
Strasznie zmęczony, siedziała 2 godziny w samochodzie.
I kuku już ma.
Auć!
Boże, pierwszy raz się zdarzyło takie coś.
Maja, może bułkę suchą chcesz, to pomaga na żołądek.
Mama, Michał zniknął.
Słyszysz? Chcesz bułkę suchą, świeżutką, bo to pomaga na żołądek.
Dobra, wyłącz, na razie starczy.
Ale żeś nagrała? Minutę. Anik szybciej. Idzie tam z tyłu. Dobra, tu jest nudno.
To tam głęboko jest. Matka! Tam można wejść. Ja mogę.
Tam kiedyś wyjdziemy, może też będzie, to zobaczycie.
No daj mi.
Tu mamy bunkier.
Daj mi piszę. Daj mi piszę. Daj mi piszę.
Ale nieźle ukryty jest, nie?
A jak ktoś tam wejdzie, to utknie?
No on przysypany jest, on chyba był...
Wiesz co, tata?
No.
Chyba, wiesz co? Tu chyba nie było tej dziury, nie? Pewnie jacy, chyba Niemcy rzucili.
Nie, to
Znaczy to są...
Mogę ja coś powiedzieć?
To Adaś są niemieckie bunkry. To Niemcy sami by na siebie nie zrzucili. Ja podejrzewam, że tutaj było wyjście. O, patrz, tutaj nawet jest na część leży, widzisz? Tu było wyjście, albo było na przykład ten przykryte i się po prostu zawaliło, albo wysadzili, nie? No.
Albo że było inaczej wejście, że było tak, zaważyli jakiś site, myśleli, że to...
Ania.
Czekaj, podejdę bliżej, bo nic nie słyszę. Papa, tu jest pierwszy kawałek, tu jest drugi, a widziałem gdzieś...
Aha, to też, bo ja myślę, że to stropian. <laughs> Takich bunkrów tutaj było pełno kiedyś na plaży, też taki stecza bunkier.
O, i tam jest i tam jest trzeci.
No bo widzisz, tu są ściany, Adaś, tu musiały być ściany, albo wysadzili to, albo coś.
Tutaj jest. Mama,
Dobra, idziemy dalej. Co oni robią? No zrobili nam przegrodę. No Adaś, coś żeś zrobił, jak mam przejechać? Adaś, zabieraj to drzewo, za co zrobiłeś, no. Dobra.
Ale ja myślałem, że tam jest bunkier kolejny.
Natalka się wyglebiła.
Ty, a tu jest zejście?
Nie, jakieś dzikie, przecież piszę zaraz, że nie można wchodzić. Ja tutaj rowerem stałem. O, możemy tu podejść w sumie, tu jest taki klif wielki. Chodźcie, idziemy nielegalnie. Idź pierwszy i tam pilnuj, bo tam jest naprawdę stromo.
Zobaczymy, czy fale są.
Zobaczymy, czy dużo ludzi, tu wszystko będzie widać.
Uważajcie, bo tam spaść można.
Chociaż tam na miękko będzie, jak spadnę.
O, są fale.
Ja cię.
No ja myślę...
Ale mało ludzi, zajebiście.
Ej, ludzi! Tam są ludzie!
No zobacz, tu w ogóle nie ma.
Bo w ogóle nie ma ludzi.
I zaraz tam jest zejście na plażę, będziemy sami.
Mama,
Cała plaża dla was.
Fajnie, nie?
a zobacz
No. A tam zobaczyli ludzi, faktycznie.
Mama,
No, możesz.
Ja wiesz co, to ja bym radził przy ludzi.
Możesz rzucić, rzuć.
To chodźcie, idziemy, szkoda czasu. Patrz, tam nic żywego ducha nie ma.
To może wracamy po te.
I wracamy do samochodu po wszystkie graty i rozbijamy się tu?
No tak!
No to chodźmy. Decyzja jednogłośna, jednogłośna decyzja zapadła, więc idziemy. A teraz wam pokażemy fajną miejscówkę. Jest 28, tak? Lipca? Tak, 28 lipca. Godzina, nie wiem, godzina 10 chyba jest jakoś tak. No, 10 albo 11 nawet.
Albo 11.
Sprawdzimy, jak dotrzemy na miejsce. Ale pokażemy wam fajną miejscówkę w Dziwnówku, gdzie o tej porze właśnie nie ma w ogóle ludzi na plaży. I rozbijemy super obóz, nie?
No, bo nie zobaczycie.
No to. <laughs> Się nagada. Patrz, prowadź. Łatwo się prowadzi, bo przednie koło jest prawie w powietrzu <laughs> cały czas. Co? Tam nikogo nie ma właśnie, dlatego takie lekkie jest i jest tył obciążony. Kręci.
Patent na dzieci pokazał.
Oto nasz patent na wożenie dzieci. Nie, za mało, za mało, tam coś grubego. Metra o takiej długości.
A tu zakopany jest mój brat.
Tak, zakopany królewicz jedzie z czemodanami, a ten wózek jest po prostu rewelacyjny, żeby wszystkie czemodany, no nie?
Dobra, teraz zobaczycie bunkry. Tu jest pierwszy bunkier zniszczony, no nie ma już za dużo. To jest odłamek. A tam dalej chyba jest... Znalazłem bunkier! Tutaj! Taka dziura! Dobra, wychodźmy, bo jeszcze nas spakują krzaki. Numer 2 zakopany, tam jest wejście. Chyba to jest ten tunel, co tam był, bunkier. Więc teraz wam go pokażę. Wystarczy tu skoczyć, tutaj inne takie. Tu jest odłamek. I tu mamy bunkier. Tutaj chyba było wejście. Jak widać, są ślady o wojnie światowej. Tam jest woda i statki Polaków byli. Czas na plażę. I jacyś tam ludzie są. Super, mi się nie podoba. Wracamy do domu.
No matka, tu stromo, to będziesz musiała mi pomóc to wciągnąć później.
Tu jest bunkier. Właśnie tu. Pium, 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 pium. I strzelali. I Niemcy opuścili. Jak widać, dużo patrzę jakieś. A może bunkier numer 6 będzie? Nie wiem. Dobra, może znajdę.
Zobacz, jak morze podmywa drzewa.
No.
I proszę bardzo, bunkier numer 6. Kto lubi bunkry, zostawi lajka. Kto nie lubi bunkrów, daje łapkę w dół. I subskrybuj kanał. Jak oni mogli strzelać? No ciekawe. Albo mnie... Aha, już widzę, bo tam są takie dziurki. Tam bunkier.
Zobaczcie, kawałek dalej jesteśmy, wyjście Dziwnówku. Zero ludzi praktycznie, no zero. No są, ale malutko.
Tata, ja wbijam.
No to nie ma znaczenia.
Halo!
Wieje od morza.
Ja też?
Tylko najpierw Wiktoria od tej strony.
Tak.
A ja Mama, ja mogę ja od tej, mama, ja od tej.
No.
Wyjdzie rękami, bo to trzeba dokładnie.
Adaś jeszcze jedną tam w ojca stronę.
Na pewno?
Bo to jest chyba 3 na 3 na 3.
Nie, tu.
Zobacz, ile masz patyków. Tak.
Zakręcić jakąś tam tylko.
Tak, gdzie tu jestem? Widzisz?
Już mnie łapa boli.
A mnie ręce bolą.
Kurna, jeszcze 4. Ale nam się fale trafiły.
No.
Adaś. A zobacz, jaki tam jest fajny kamień.
Właśnie wiem, zauważyłem to dawno. Mama, a ty powiesz mi, jak oni strzelali z tego bunkra?
No bo tutaj to było daleko od wody.
Wiktoria robi kawał roboty, zobacz.
Ja zrobiłam całe.
Maja, chodź pomóż.
Zniszcie się przy ziemi, to nie wieje, bo jest parawan.
No ale ja chcę rozłożyć, łap.
No dawaj mi to i drugi.
Jak położymy, to nie będzie. Dawaj tu bliżej mnie. Mamy jeszcze jedno. Idziemy zobaczyć dziurę.
Mam piękny kamień.
No, ale ładny. Zobaczcie, jakie fajne dziura. No.
Dziura. Ale to kanał?
Jakaś dziura.
Ja sobie czytam.
Co tam masz, Ola? Biedronkę?
O, mama, to wróciłem. A ja?
Zobaczymy Biedronkę. Gdzie jest ta Biedronka?
To malutka taka.
A jest Biedronka.
Gdzie? A jest. Mama, nie, o tu jest. Chodź, mama.
A ja znalazłam to! Patrz, tam coś jest!
No, wystaje kawałek bunkra. No, oni się kąpią jak zwykle. My zwiedzamy.
Patrz, ile dziur! Tam na się nawet.
No.
Mama, kopie, patrz!
To co? Znaleźli dziurę. Misiu! Misiu! Dziura! <laughs> Ania kamienie zbiera. Jakaś torba by ci się przydała na kamienie. Co robisz, Ola?
Żarłoki, nie na żarte żrą.
To moja bagieta.
O, cór znalazł bardzo fajny kamyczek.
Lawa.
Piękne skamieliny. A tu najmłodsza. I co? No miejscówka bardzo fajna, powiem wam, ale do kąpania nie bardzo, bo tu początek jest taki kamienisty jak jasna cholera. Także sobie nogę uszkodziłem, syn se nogę uszkodził, no. Co prawda tam, nie wiem czy na kamerze to będzie widać, tak żółciutko tam jest. Tam jest płytko i tam już nie ma kamieni, nie? A tak to kurde ciężko przez te kamienie wchodzić, nie?
A tu można autem jechać?
Nie.
A czemu tu jechało?
No jakieś służby jeździły. O, dzieciaki kamlota znalazły. Chodź, Natka. Chodź. No i ciężko jest wejść, więc... Ale genialne. Fale są genialne, przegenialne. It's so windy. Dzisiaj, co strasznie wieje. A tutaj wielki pasikoń. Pasie się i pasie. A Ani zażywa kąpieli, patrzcie.
A tata, to mi przypomina o tam ten kamień, to taty przypomina mi Boryska.
A czemu?
Jak leży.
<laughs> A tutaj odchodzi poszukiwanie skamielin.
Tak fajnie.
Macie coś starego? Znaleźliście coś fajnego?
Ała, tata, no to tego się nie da.
Ja mam to z kamieliny. Bo ja chciałam zaprezentować, ale nie.
Da się tego zrobić.
Ty, Majka, już się przebrałaś?
To nie jest. To nie da się. A ta, nie da się.
Z kamieliny zażer!
Pokaż.
Widać trochę. Tu.
Tak?
Taka zabawa w falach jest najlepsza.
Tata, idziemy tam?
Nie, nogi mnie bolą.
Moja dziścia!
Co?
Kamieliny!
Pokaż.
Znalazłem!
To dla nas weźmiemy sobie do domu, nie?
No przecież bierzemy wszystkie z kamieliny.
Patrzcie, jaki kamlot, kurde, elegancki.
Ja znalazłem!
Pokaż mamie. No tyle nie widziałem tych skamielin. Dosyć świeże, nie są takie stare.
No, no.
Ała! Coś metalowego.
No właśnie, to nie wchodźcie, bo można... Nasze dziewczyny znalazły drut. To można sobie nogę skaleczyć.
Co to?
To jest zapewne ten, z tego... Z bunkra.
Ale z bunkra.
Z bunkra wypadło i widzisz, metalowe można sobie w nogę wbić, trzeba uważać. Idę to wyrzucę tam. Gdzieś pod wydmy. Szkoda, żeby sobie ktoś, kurde, łeb rozwalił, nie? Znaczy łeb albo nogę.
Ania, chcesz ode mnie kamienie?
Nie, to ja mam kamerę. Idziemy.
Ania, trochę ponagrywaj, bo to nie może długo chodzić, wiesz?
Idziemy tam.
Dobra, koniec tego dobrego, czas się zwijać, nie? Ale żeśmy skakali w falach, kamery żeśmy nie brali, bo tak przy okazji koszulkę mam mokrą, ale to od gaci.
Ale ja nie.
W lesie się gdzieś przebiorę. Byłem za potrzebą teraz tam w lesie i prawie dwa psy mnie pogryzły prawie. Takie małe, ale ja się nie boję psów, bo zawsze mam psy, więc spoko luz. I jak było? Fajnie?
Tak.
A, te fale ostatnie, te fale co tam już były, to już Majkę za rękę trzymałem, bo to już był konkret, nie powiem ci. Co pummen? Pummen.
Ała!
O proszę, jaka gad siedzi sobie. No proszę, widzisz.
Ja to jadłem, to fajne.
To jest dobre, bardzo dobre. Nie?
Bardzo.
Dobra, to tyle. Widzimy się dalej. 16:36, no to akurat zwijamy się. No i ciśniemy sobie już powoli. Jest godzina przed piątą, 17 inaczej mówiąc.
Nie wiem, co teraz jeszcze będziemy robić, czy pojedziemy w chatę. Powiem wam, że zmęczony jestem, kurde, tak. Cały dzień. Praktycznie od 5 rano na nogach, bo chcieliśmy wyjechać najpóźniej o 6, co nam się udało prawie, bo wyjechaliśmy o 6:10. Z tego względu, żeby nie stać w korkach w Szczecinie, bo na wyjazdówce, bo jest tyle robót, tyle rozkopań, tyle kurde dróg zamkniętych, że no masakra, jak się tam jedzie o takiej godzinie, wiecie, nawet o 7 już, gdzie ludzie jeżdżą na 8 do pracy, czy nawet to przed tą 7 tak samo. Też trafiliśmy na malutki korek tam u nas na takiej głównej drodze wyjazdowej z lewego na prawy brzeg Szczecina. No i tak właśnie to wygląda. Także jechaliśmy sobie wcześniej i w miarę szybko żeśmy dojechali. Oczywiście mieliśmy tam przystanki, jak to z dzieciakami. Siku, siku, pić i takie różne tam. Jeszcze do sklepu zajechaliśmy. Biedry sobie kupić co nieco. No i już mamy 17, także no już czuję takie zmęczenie. Spać mi się trochę chce.
Tak.
Dzieciakom też, bo też ich zwaliliśmy o 5 rano. Także podejrzewam, że dzisiaj nie będzie komputerów. Więc zawsze przy komputerach siedzą, tam mają parę godzin zawsze. Tylko będzie przyjazd do domu, coś zjedzą, kompanie i lulu. Jak znam życie, tak będzie. <laughs> Dobra, zobaczymy. Zobaczymy. Zobaczymy, co jeszcze będziemy robić. Właśnie widzieliśmy sarenkę, ale uciekła. To blokowisko od drugiej strony, nie? Nie wiem, czy bym chciał tak mieszkać, szczerze powiedziawszy.
Ale na chodnik idźcie!
Na chodnik. Kiedyś była ta, chciałem powiedzieć, ja zawsze to mówię, nachodzi mi na myśl kuchnia obozowa.
Mhm.
<laughs> Ta wiesz.
Ale jakie duże balkony, nie? Tu na roże.
No, duże to trzeba przyznać. Zobacz, co tu się dzieje. To jest fajne, kurde. Ja tutaj byłem. Jeden budynek się ostał, który tam kibelek, sraczyk jest tam. Nie wiem, dlaczego on jest jeszcze nie...
Bo co, za dużo drzew? Nie, no tam nie wiem.
Zobacz, stoi ten betonowy tutaj. Tam są
Oni jeszcze to budują? Jakaś masakra.
Oni połączyli te dwa budynki i te dwa, nie?
I tamte dwa. I zrobili takie...
Coś na wzór tego. Jeszcze została stara pergola tutaj, za tą pergolą ten basen solankowy niedokończony.
No. Ale to chyba jakieś prywatne.
Mnie to interesuje, bo to było pierwsze i właśnie tutaj żeśmy znaleźli ten dwupoziomowy, na samej górze on jest.
To winda...
Adaś, chciałbyś tam, żebyśmy przyjechali na weekend tam do góry, do apartamentów?
No.
Nie.
Wiesz jaki widok, człowieku? Wiesz, jak tu się pozmieniało, jak byliśmy, jaką górę usypali, to nie było tej góry.
To było śmierdzi.
Restauracja? No.
Restauracja tutaj jest, no.
Ania, chodź.
Fontanny.
Boję się.
Dlaczego ty się boisz?
No bo jak tamten idzie do góry, to się boję.
No jak się patrzy do góry, to tak w oczach się pierdzieli. Ale ten jest fajny.
Oj, mama, ja... O, patrz! Tam jest do wynajęcia. Nie, to jest Szweda.
Karamba.
Można ja.
No tak wejście teraz wygląda.
Tu jest ten stary blok. Ja pierdzielę, jeszcze tam coś pierdzielne.
Tutaj kiedyś była recepcja, pamiętasz?
Tam już nie wolno wchodzić, jest budowa.
Tam nie, tu zobaczymy.
Maja!
Tam nie wolno wchodzić. Czekaj, tylko sobie zobaczę. Ty, patrzcie, jakie ptaki sztuczne tam na <laughs> Widzicie? Chodźcie, zobaczymy, jak wygląda zejście nad morze, czy coś zmienili. Pomost rozwalony chyba jest, albo jest tak kiepski możesz.
Mogę tam zejść? Mogę tam zejść?
W tak kiepskim stanie, że się do niczego nie nadaje.
Nawet zamknęli, no.
Ja się boję.
Zobacz, tu się rusza wszystko.
Nie chcę patrzeć. Nie patrzcie w dół.
O. No i działy chodzą tam. Idź na dół jak chcesz. Nie bój się, nie spadniesz. <laughs> Michał, no co ty tak chodzisz, jakby się miał urwać zaraz.
No to ja się boję tej
Tutaj był gęsty las. Znaczy gęsty, drzewa były. Jest powycinane wszystko, żeby ci z apartamentów mieli dobry widok. I tu to samo. Tu był las, tak jak tam z tyłu możecie kawałek zobaczyć. Ale jak się ma pieniądze, to i ochrona środowiska nie jest ważna. Można wyciąć wszystko. A teraz wam pokażę fajną, ciekawą sprawę. Inżynieria na najwyższym poziomie. Druciarstwo level hard. Patrzcie na to.
Tam!
Kable wystające z ziemi na skrętkę. No przegenialne. No przegenialne jak nic. Men in black, kurde.
Ty chociażby to wzięli, wkopali, albo nie wiem.
O. Takie drzewa stały wszędzie, nie? Tutaj. I teraz są takie niskie. Powiedzą, że wycięli, bo to ja zawsze powtarzam, jak jadę do lasu, bo jest dokładnie to samo. Wycięte i nasadzone są te.
No.
Jest zalesienie, super. Wycięliśmy duże drzewa, posadziliśmy małych, takiego jeszcze tutaj, tak, no możliwe, ale kurde, no mówię, jak masz pieniądze, to ochrona środowiska się nie liczy.
Albo to jest samosiejka też.
Chodźmy!
Po co? Chodź, ty zmęczony życiem, chodź. <laughs> Idziemy na kepsa. <laughs> Część tu jest sprzedanych, bo ludzie siedzą na balkonach normalnie.
To nowe.
Taki basen. No jest, jest.
Co ty jej robisz?
Nie ten dziwnówek, co znam, a ty?
Nie.
No idę, idę.
Ale wolno idziesz, no.
Przejście zrobili już tam Marek, widziałeś?
Pizza na forcie tu jest, kumasz?
O, jak dzisiaj.
Normalnie jak nie ten dziwnówek, <laughs> co go znam.
Zobacz, jak tu pusto.
Bo tu dawno nie byłem, lata nie byłem. Ty, żaba tu jest, patrz.
Ty patrz, jeszcze stare otynkowanie.
No dobra, to matka by było tyle chyba, niż dzisiaj nigdzie nic nie pojedziemy. Można kończyć vloga, co nie?
A mleko.
No to kończymy dzisiaj. Fajnie było, pogoda dopisała, choć było bardzo wietrznie, nie Maja? Maja, zobacz, co coś na włosach.
Te przesyłki trzeba odebrać.
<laughs> Maja ma na włosach, ale nie wie co. Także będziemy kończyć. Do zobaczyska w kolejnym odcinku.
Kto tu siada do tyłu?
Cześć!